Są wyliczenia, które mówią o tym, że każdy ćwierć punkta procentowego, czyli za dwadzieścia pięć punkta procentowego spadku stopy procentowej daje nam wzrost zdolności kredytowej o dwa przecinek pięć procent. Z czego to wynika? To oczywiście z wielu zmiennych, natomiast w sumie mamy już od początku tego roku cztery obniżki stóp procentowych. Masz je zestawione tutaj na slajdzie. No i teraz jeśli powiedzmy dla przykładu spada stopa procentowa o zero przecinek dwadzieścia pięć, zdolność kredytowa o dwa i pół procent, no to w przypadku takiego, takiej zdolności na pięćset tysięcy złotych, to to jest wzrost o dwanaście, e, dwanaście tysięcy pięćset. Patrząc na kolejnym slajdzie, jeśli pa-, popatrzymy, że ta stopa procentowa spadła w sumie o jeden przecinek dwadzieścia pięć od początku roku, to jest naprawdę dużo, to oznacza, że zdolność kredytowa Polaków wzrosła o dwanaście i pół procenta. I teraz jak popatrzymy znowu w statystykach, jaka jest ta średnia zdolność, powiedzmy, że to nie jest te dziewięćset tysięcy, bo to założenie podwójna średnia dochodów dla obu małżonków, no powiedzmy, że to może być dość dużo, ale zobaczmy te zdolności niższe, od trzystu tysięcy do miliona. Bardzo proste wy-, wyliczenie. Standardowo, jeśli założymy, że jesteśmy blisko tych ośmiuset tysięcy, taka standardowa rodzina, czy właśnie w tych założeniach, no to urosło nam zdolność kredytowa o sto tysięcy złotych. I nic nie musieliśmy robić. Po prostu z samej definicji tego, jak jest liczona zdolność kredytowa w oparciu o koszt kredytu, po prostu ta zdolność urosła.